Mam do zaoferowania dobrą cenę.
Ile?
Co to jest?
Potrzebujemy więcej pieniędzy.
Wiesz, ile kosztuje przejście na drugą stronę?
Wystarczy. Przyniosę pieniądze, jak będę wracać.
Ta waluta też mi się bardzo podoba.
Kupicie sobie za to ucieczkę z getta.
Stulecie winnych w Wielkanoc i poniedziałek wielkanocny o dwudziestej dwadzieścia w Jedynce.
Różnią się od siebie, mają inne pragnienia, ale łączy je wspólna chęć poznania kogoś bliskiego. Pierwszy krok nigdy nie jest łatwy, ale od niego wszystko się zaczyna.
Rolnik szuka żony. Premiera w Wielkanoc o dwudziestej pierwszej dwadzieścia w Jedynce.